Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki. W studiu witam moją gościnię, dermatolożkę Alicja Rustowska-Rogowska. W studiu dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzisiaj, proszę Państwa, temat blizn, bo to chyba temat, który dotyczy nas wszystkich w różnych okresach życia. Skąd się biorą blizny?
Blizny się biorą jako ubytek skóry właściwej, czyli jak mamy przekrój przez skórę, mamy naskórek, skórę właściwą i tkankę podskórną, to jest to dość duży ubytek, czyli do urazu dochodzi wskutek uszkodzenia tej warstwy skóry właściwej, czyli mijamy już całe warstwy, wszystkie warstwy naskórka. Więc jak wiemy, musi być to głębokie cięcie, żeby doszło do pojawienia się blizny. Takie zwykłe, malutkie zacięcie to nie jest blizna, bo ono się goi i nie zostawia blizny.
No właśnie o to chciałem zapytać, dlaczego jedne rany się goją, a inne nie? Ja miałem dużo różnych takich sytuacji, na przykład kiedyś sobie w palec wbiłem nożyczki i do dzisiaj mam tutaj coś takiego, a innym razem się wiele razy przewróciłem i nie mam żadnych śladów.
I widzisz, bo nie doszło do uszkodzenia skóry właściwej, czyli ta blizna nie była na tyle głęboka, że doszło do uszkodzenia tych warstw. Tej warstwy, która jest tą warstwą rozrodczą, tam gdzie są naczynia, nerwy i komórki odnowy skóry.
Czy z bliznami da się coś zrobić?
Oczywiście, że tak. Dzisiaj wiemy, jak je leczyć, bo przede wszystkim wiemy, że mamy różne rodzaje blizn. Te blizny, które, jak mówimy, po cięciu cesarskim czy po zabiegach chirurgicznych, to są zazwyczaj zmiany bliznowate, które się goją przez rychłozrost, czyli te tkanki ładnie się ze sobą zespajają i praktycznie zostawiają małą, cieniutką niteczkę. A w przypadku, gdy mamy blizny głębsze, mogą się one goić przez ziarninowanie, czyli tutaj jest dużo dłuższy proces gojenia. Wtedy wszystkie czynniki zapalne jakby schodzą się do tego, próbuje nasz organizm też to zwalczyć. Stosujemy różne metody i opatrunków leczniczych i leków przeciwbakteryjnych, żeby wspomóc to gojenie. A są też takie blizny jak blizny potrądzikowe, czy na przykład bliznowce, które już są nieprawidłowymi bliznami, czyli ten proces gojenia zachodzi w procesie nieprawidłowego gojenia. Znane nam te właśnie bliznowce, czyli te keloidy, całkiem inaczej leczymy i do nich podchodzimy, aniżeli do tych blizn po cięciu cesarskim czy po zabiegach chirurgicznym.
Czyli rozumiem, że w każdej takiej sytuacji przychodzimy do ciebie jako dermatologa i ty sprawdzasz, które są jakie, czy bolą, czy nie bolą, bo są też takie blizny, które bolą, prawda?
Tak. Są takie właśnie te keloidy, one i bolą, i swędzą.
I w momencie, gdy nawet mamy jakiś wysiłek fizyczny, czy nosimy zakupy, to mogą nas mocno ciągnąć, więc dlatego też mamy różne metody leczenia, począwszy od nawet plastrów silikonowych, poprzez iniekcje kortykosteroidów, czy laseroterapię.
No dobrze, to wszystko brzmi tak kosmicznie, że kompletnie nie wiem, o co chodzi. Jakbyś mogła pokrótce wymienić właśnie te możliwości leczenia i opisać je takim no, zwykłym, zrozumiałym językiem dla każdego.
Mhm. Mhm. Tak. Jeżeli chodzi o keloidy, czyli te bliznowce, czyli nieprawidłowe powstanie blizn, to tutaj musimy jak najszybciej zmniejszyć stan zapalny, który się w tej bliźnie narodził. Więc stosujemy metody przeciwzapalne. I takimi lekami, które są stosowane, są między innymi maści z wykorzystaniem glikokortykosteroidów, czyli tych leków działających przeciwzapalnie. To są te silnie działające kremy i maści, które możemy bezpiecznie stosować na ten rejon blizny. W przypadku, gdy jest niepowodzenie stosowania tego miejscowej terapii, możemy stosować dalej czy opatrunki silikonowe, czy takie plastry silikonowe, nawet i tejpowanie skóry, tak żeby przeciwdziałać siłom i działaniom stanu zapalnego. Dodatkową metodą jest leczenie laserowe, czyli obniżanie napięcia, a także obniżanie tej naczyniowości, bo pamiętajmy, ta blizna jest bardzo czerwona i my musimy ją na tyle zahamować laserami naczyniowymi, czy to IPL-ami, czy laserami KTP, żeby zmniejszyć jej unaczynienie. Wówczas one przestają się dalej tworzyć. Chodzi nam o to, żeby jak najmniejszy był stan zapalny. I wówczas, jak mamy zmniejszony stan zapalny, to możemy jeszcze działać laserami, aby później tutaj poprawić koloryt, czy poprawić wizualne efekty tej blizny.
Te lasery są fajne, bo tam nie ma jakoś specjalnie dużego bólu, prawda?
Wszystko możemy robić w znieczuleniu miejscowym, pamiętajmy, tak? Także to jest rzeczywiście duża zaleta tego.
A to znieczulenie to jest szkodliwe dla organizmu, czy nie powoduje jakichś tam specjalnych konsekwencji?
Jeżeli chodzi o znieczulenie miejscowe, to oczywiście jeżeli pacjent nie ma alergii, to nie ma tutaj żadnego wpływu. Jest to chwilowe działanie tego znieczulenia, po pół godziny znika jego działanie.
To o peelingach jeszcze powiedzmy, jak służą bliznom.
Jeżeli chodzi o peelingi, to też mówimy o tych bardziej bliznach Potrądzikowych, bo tutaj wykorzystamy ich działanie nie tylko redukujące i wpływające na blizny, ponieważ mamy możliwości stosowania dzisiaj dermopilingów. Nie mówię o tych peelingach chemicznych czy innych takich, które stosowane są w kosmetologii. Mówimy tutaj o dermopilingach, czyli tych peelingach, które wpływają na drobinkami, wchodzą jakby swoimi naturalnymi środkami w skórę właściwą i dzięki temu oczyszczają tą skórę od środka, mówiąc tak obrazowo. Tak, żeby oczyścić tę, czy to trądzik, czy przebarwienia, czy inne zmiany zapalne, ale przede wszystkim wystymulować bliznę. Bo pamiętajmy, że to w tej skórze właściwej są te właściwości najlepsze, czyli ten kolagen, elastyna i my tak musimy zadziałać, żeby pobudzić ich wzrost i zredukować jak najmniejsze ilości trądziku czy blizny.
A jak są takie blizny, no nie wiem, powypadkowe, pociążowe, po cesarskim cięciu i tak dalej, i tak dalej, które no nie wyglądają ładnie, to da się coś z nimi zrobić, żeby jakoś je, nie wiem, zatapetować, <laughs> zrobić jakiś make-up tym bliznom?
Oczywiście, że tak. Mamy już dzisiaj wiele metod i wiele laserów, które możemy wykorzystać w codziennej naszej praktyce. To są i te lasery mocno uszkadzające skórę, czyli te ablacyjne i te nieablacyjne, które no, pozwalają pacjentce normalnie funkcjonować, tak? Nie musi przez 7 dni siedzieć w domu i się goić, tylko może bezpiecznie następnego dnia wrócić do codziennych obowiązków. Ja myślę, że tym bardziej musimy dzisiaj iść w tym kierunku, żeby leczyć blizny czy jakiekolwiek choroby z jak najmniejszym, krótszym okresem rekonwalescencji.
I tu stawiamy kropkę. Powiedz jeszcze, jak można u was poleczyć blizny?
Znaczy, mamy szerokie portfolio laserów, tak, głównie lasery KTP, lasery frakcyjne, laser nanosekundowy Q-switch idealny do leczenia przebarwień, ale też i do odmładzania.
I to wszystko w Trójmieście. Zapraszamy serdecznie. Jak skontaktować się możemy?
Oczywiście kontakt jest przez naszą rejestrację, a także i przez stronę internetową www.rustowskarogowska.pl.
To adres poprosimy jeszcze. Alicja Rustowska-Rogowska, dermatolożka i właścicielka kliniki. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, a realizacja Kamil Castro. Do usłyszenia.